Dzień dobry, kłaniam się bardzo nisko. Daniel Wieleba, program Wnętrza Daniela. Proszę Państwa, zbliża się upragnione lato, które może być dla nas troszeczkę uciążliwe. Powtarzające się upalne dni, rosnące temperatury spowodują coraz większy dyskomfort w spędzaniu czasu w naszych wnętrzach mieszkalnych. Przebywanie w nagrzanych pokojach, jadalniach, salonach czy też na poddaszach po prostu jest nieprzyjemne. Dlatego, proszę Państwa, razem z moimi gośćmi pokażę Państwu, w jaki sposób można się uchronić przed słońcem i w jaki sposób można odpocząć w Waszym ulubionym zakątku domu czy też mieszkaniu przed upałami, żeby było przewiewnie, przyjemniej, komfortowo. Pani Małgorzato, zastanawiam się, w jaki sposób można ochronić swój dom, biuro lub mieszkanie przed nagrzewaniem w upalne dni.
Jak najbardziej. Rzeczywiście w takie upalne dni możemy stosować na przeszkleniach osłony zewnętrzne. One najbardziej w stanie są uchronić nasze wnętrze przed nagrzaniem. Normy budowlane też wskazują takie rozwiązanie.
No, ale jakie to rozwiązanie?
Jednym z najlepszych rozwiązań jest markiza. Ona często utożsamiana jest z daszkiem, zadaszeniem nad balkonem czy tarasem, ale coraz powszechniej stosowana jest w wersji do montażu na oknach.
No tak, ale wielu ludzi sądzi, że osłoni wnętrze wewnętrznymi roletami.
Ale to nie jest prawda, ponieważ rolety wewnętrzne nie uchronią wnętrza przed nagrzaniem. One tylko zasłonią ostre światło słoneczne.
No dobrze, a jeśli ja mam sypialnię na poddaszu, czy takie markizy można tam zamontować?
Tak, oczywiście montujemy je w oknach dachowych i pionowych.
W porządku, pani ma piękne biuro, duże przeszklenia. No ale jak pani pracuje na laptopie, jak całe słońce jest na monitorze?
Zapraszam do środka, już pokażę. Markizy zapewniają nam równomierny rozkład natężenia światła, chronią nasze oczy przed szkodliwym oddziaływaniem refleksów, co powoduje, że bardzo łatwo nam się pracuje w domu, w biurze, ogląda telewizję. I markizy są coraz bardziej popularne.
Dziękuję pani Małgorzato. Znajdujemy się w domu modelowym firmy FAKRO. Panie Januszu, jak to się dzieje, że markizy zamontowane na zewnątrz okien chronią pomieszczenia przed nagrzewaniem?
To jest fizyka. Właśnie dlatego, że markiza zewnętrzna zamontowana jest po zewnętrznej stronie okna, stanowi barierę dla energii słonecznej. Struktura materiału pochłania energię słoneczną i oddaje to ciepło na zewnątrz, a nie w pomieszczeniu. Dzięki temu pomieszczenie nie nagrzewa się w okresie letnim w upalne dni. Powoduje to, że w pomieszczeniu mamy aż o kilka stopni niższą temperaturę i nie musimy używać klimatyzacji, która jest droga w użytkowaniu.
Jaka jest różnica między markizami a roletami wewnętrznymi?
Z naszych badań wynika, że markizy zewnętrzne aż do 8 razy skuteczniej chronią pomieszczenie przed nagrzewaniem w stosunku do rolet wewnętrznych.
A czy to nie jest trochę tak, że markizy, które są zamontowane na oknach, odcinają nas od świata zewnętrznego?
Absolutnie nie. Struktura materiału, prześwit w materiale pozwala nam utrzymać jakby kontakt wzrokowy z otoczeniem, czyli widzimy, co się dzieje na zewnątrz i duża ilość naturalnego światła wpada nam do pomieszczenia, dzięki czemu mamy komfort mieszkania w swoim domu.
A co z promieniami UV?
Markiza stanowi barierę i w znacznym stopniu ogranicza przenikanie promieni UV. Dzięki temu przedmioty w pomieszczeniu nie blakną, nie zmieniają swojego koloru.
Słyszałem też, że markizy elektryczne mogą pełnić funkcję moskitier.
To prawda, warto to sprawdzić. Dzięki bocznym prowadnicom, specjalnym uszczelkom, profilowi górnemu oraz strukturze materiału żaden komar czy insekt nie dostanie nam się do środka.
A czy są jakieś inne rodzaje markiz?
Posiadamy specjalną jeszcze wersję markizy o nazwie markizoleta.
To zobaczmy.
Zapraszam.
Jaki to jest specjalny rodzaj markizy?
To jest markizoleta. Różni się tym od standardowej markizy, że posiada ruchomą, odchylaną belkę.
A belka to jest ta?
Tak, dokładnie. Dzięki takiej konstrukcji mamy łatwy dostęp do parapetu zewnętrznego, na którym na przykład możemy łatwo podlewać kwiatki. Dodatkowo też możemy spojrzeć, co dzieje się na zewnątrz.
Rzeczywiście bardzo fajnie to wygląda. Ale wie pan co, chodźmy zobaczyć, jak ta markiza wygląda od zewnątrz. Na ile skomplikowana jest obsługa takiej markizy?
Obsługa markizy bądź markizolety nie jest uciążliwa. Markiza w wersji solar reaguje na promienie słoneczne. Dzięki temu w słoneczny poranek bądź przy dużym nasłonecznieniu zostanie opuszczona i będzie chroniła pomieszczenie przed nagrzewaniem. Natomiast kiedy słońce zajdzie za chmury bądź będzie dzień pochmurny, markiza zostanie podniesiona do góry. Dzięki temu więcej światła słonecznego naturalnego wpadnie nam do pomieszczenia. Markiza w wersji solarnej nie wymaga podłączenia do instalacji elektrycznej domowej, ponieważ posiada wewnętrzne akumulatory. Akumulatory schowane są właśnie tak, u góry.
Tutaj?
Zasilane one są z panela solarnego, który pełni przy okazji rolę czujnika nasłonecznienia. Markizy występują w wersji sterowanej elektrycznie za pomocą pilota, bądź w wersji sterowanej ręcznie.
Proszę mi powiedzieć, czy ja mógłbym sobie wybrać jakiś kolor takiej markizy, tak żeby pasował mi do koloru mojego budynku?
Oczywiście tak, dzisiaj wymagania klientów w tym zakresie są bardzo wysokie, stąd oferujemy kilka kolorów profili i kilka kolorów materiału. Oczywiście na życzenie klienta możemy też zaoferować dowolną kolorystykę z bogatej palety RAL. Dzięki temu zestaw będzie dopasowany idealnie wręcz do koloru elewacji budynku.
Panie Januszu, nie wiem jak pan, nie wiem jak państwo, ale ja z chęcią widziałbym taką markizę u siebie w domu. Cześć.
Do widzenia.